Ruszamy w dalszą drogę. Trafiamy do województwa dolnośląskiego, a konkretnie do Lubnowa. Z pasją swoje ekologiczne gospodarstwo prowadzą tu Krystyna i Robert Wagnerowie, nazywani prekursorami ekologii na Dolnym Śląsku. Nie bez przyczyny zyskali również pierwsze miejsce w konkursie na najlepsze gospodarstwo ekologiczne w kategorii Ekologia Środowisko. Gospodarstwo należy również do sieci dziedzictwa kulinarnego Dolnego Śląska. Zdecydowali się także prowadzić ekologiczne gospodarstwo demonstracyjne. Rolnicy chętnie dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem z osobami, które chciałyby rozpocząć lub rozwinąć prowadzenie ekogospodarstwa. Uprawiają nie tylko owoce i warzywa, ale także zioła i stare odmiany zbóż.
Jak to się stało, że zaczęliście Państwo prowadzić gospodarstwo ekologiczne? Skąd ta decyzja?
Było to bardzo dawno temu i wcale nie za górami, nie za lasami. No cóż, doszliśmy do takiego wniosku poprzez swoją świadomość, że to, co kupujemy, nie jest to takie, jak bierzemy ze swojego ogródka. Więc pomyśleliśmy, że możemy to robić na większą skalę i przy okazji, jak sami siebie, uszczęśliwiać również innych. No i tak się zrodził pomysł, aby tych warzyw i zbóż uprawiać więcej. Później wyszła taka sytuacja, żeśmy mieli okazję dokupić parę hektarów ziemi i dzisiaj robimy to na ponad 10 hektarach, produkując warzywa, około 4 hektary, jak również zboża. No i zboża ukierunkowaliśmy się na produkcję starych zbóż, czyli płaskórka, samopsza, orkisz, takie fajne zboża. Ja pamiętam na początku to nawet nie było możliwości dobrze to zapamiętać nazwę, nie? Pamiętam, jak syn mówił do mnie, że płaska skórka. <laughs> To chodziło o płaskórkę. Tak, było to dość dawno. Przyszło może nieoczekiwanie, ale w porę. Uprawiamy ze względu na to tak dużą różnorodność, że jest takie zapotrzebowanie, bo to się działo tak, że najpierw była tam jakaś marchewka, buraki, czyli podstawówka, no ale sprzedając to swoim klientom po to, żeby móc żyć, no okazało się, że oni chcą skorzonerę, to znowu wymyślają tam jakieś inne warzywo i tak dalej, więc powolutku, powolutku dokładali żeśmy tego do naszego ogródka i nagle okazało się, że jest tego już tak wiele, że już są problemy z obróbką. Te problemy z obróbką są do dnia dzisiejszego.
Rolnicy koncentrują się na sprzedaży świeżych owoców i warzyw. W sezonie letnim nadwyżki owoców i warzyw są także przez nich przetwarzane. Do przetworów stosowane są dodatki dobrej jakości, m.in. cukier trzcinowy z certyfikatem ekologicznym, octy winne lub owocowe. Dużą część przetworów stanowią kiszonki i zakwasy. Działalność przynosi im dochody, ale także po prostu satysfakcję i radość.
Powiedzmy teraz o rynku zbytu. Gdzie Państwo sprzedajecie swoje produkty?
No my jesteśmy pionierami, jeżeli chodzi o produkcję ekologiczną na Dolnym Śląsku, więc na początku lat 2000 wpadliśmy na taki pomysł, aby sprzedawać nasze produkty bezpośrednio do konsumentów. No ten pomysł wypalił dzięki naszym znajomym, którzy nam pomogli w tym przedsięwzięciu i myśmy zrobili sobie sieć zbytu we Wrocławiu. Najpierw zbieraliśmy zamówienia i raz na 2 tygodnie się woziło, a później zrobiło się odwrotnie. Tych zamówień było tyle, że trzeba było wozić co tydzień. Więc ja wyjeżdżałem w czwartek rano, wracałem wieczorem, sprzedawałem wszystko, wszystkiego było mało, bo tych konsumentów było coraz więcej, coraz więcej, no ale myśmy mieli zbyt dzięki temu.
I na koniec niech Pan powie, co Pan najbardziej kocha w swojej pracy, w tym, co Pan robi, bo widać, że oddaje Pan w to całe serce.
Powiem wam tak, ja całe życie uwielbiałem warzywa. Nie wiem, to gdzieś tam zostało mi zaprogramowane. Wobec powyższego ja lubię koło tych warzyw chodzić. Znam się na nich, bo robię to wiele lat i to mnie cieszy. I teraz tak jak mówiłem o tym kompoście, nie? Dynia mi rośnie na kompoście, na oborniku, gdzie tak rośnie. No to są najpiękniejsze chwile. No bo sobie pomyślcie, jest obornik w bardzo wielu gospodarstwach. Tam nie ma dyni na oborniku, a u mnie są. To jest przecudne. Poza tym pewnie pójdziemy w pole, żeby zobaczyć. Pokażę wam, jak rosną pomidory, które sposób produkcji wymyśliłem sam. No i cieszy mnie to. Cóż więcej chcieć? To jest właśnie pasja, która urzeczywistnia się i funkcjonuje na co dzień. To nie są ważne pieniądze. To są ważni ludzie, którzy no, doceniają to, co się robi. No, co więcej można chcieć?